No i jesteśmy na lotnisku, mam tutaj kawkę i lecimy na Teneryfę. A ja oczywiście podróżuję w dwóch kapeluszach.
Na Teneryfę Południową prosimy o bardzo pilne zgłoszenie się
Jesteśmy wspaniale przygotowani, teraz warzywka. Trochę jesteśmy już wymęczeni podróżą, ale i tak było bardzo fajnie i wszystko poszło sprawnie. Weszliśmy do hotelu, Aleks powiedział: mamo, wow, tutaj jest piękniej niż w naszym domu. <laughs> Więc zaczynamy nasze wakajki. Ale jesteśmy tak zgrzani, bo jesteśmy ubrani jednak po polsku i po krakowsku. A tutaj jest 30 stopni, pełen upał, więc marzę o prysznicu. Liczę, że dostaniemy troszeczkę wcześniej klucze, ponieważ zameldowanie jest od 15, a jest dopiero godzinka 13, no ale może się uda. I będziemy lecieć na basen na pewno. O wow, ale pięknie. No gruba imprezka. Piana party, pool party. Tu jeszcze trochę tętni życiem Teneryfa.
Dzień dobry, witam Was dzisiaj w drugi dzień naszej hiszpańskiej przygody. Wychodzę na ten balkon. <laughs> O Boże, jak to jest pięknie. Zobaczcie, co za mną. Opowiem Wam szybciutko o naszym locie, ponieważ ja szukałam lotu, żeby był z Krakowa. Pomimo tego, że zazwyczaj lecieliśmy z Katowic, to jednak cała podróż się dość znacznie wydłuża, jeśli trzeba dojechać do tych Katowic, zostawić samochód, wziąć też duży zapas, no bo jednak to jest dalej. I bardzo się cieszę, że udało mi się znaleźć takie loty z Krakowa. Nie lecieliśmy z biurem podróży. I tak naprawdę, licząc całą podróż, tutaj, mimo tego lotu 5,5 godzinnego, troszkę mniej lecieliśmy, ale około 5,5 godziny, to do Grecji rok temu nasza całkowita podróż trwała dłużej niż właśnie tutaj na Teneryfę, więc jak widzicie, czasem nie ma co martwić się długim lotem, ale fajnie sobie właśnie znaleźć lot z waszego miejsca zamieszkania, jeśli jest w ogóle taka opcja. Więc lot nam bardzo fajnie upłynął, dzieciaki były super grzeczne. Na początku godzinkę spali, później przez 3 godziny bawili się, malowali, naklejali, wydrapywali inne tam różne rzeczy, które wzięłam im na pokład i później jeszcze została godzinka około i oglądali już na sam koniec bajki. Później wyłączyliśmy na lądowanie, więc naprawdę mega, bardzo ja jestem zadowolona. Nie chcę zapeszać, zobaczymy jak powrót, ale ta pierwsza strona była super, mimo tego, że dość bałam się, jak to będzie, zwłaszcza z Miją. Różnica pomiędzy wyjazdem rok temu, a teraz jest ogromna, zupełnie coś innego, mimo tego, że dalej trzeba bardzo się skupiać na dzieciach, uważać i mieć oczy wszędzie dookoła głowy, to jednak Mija chodzi, więcej rozumie, więc z każdym rokiem zupełnie inne wakacje nas czekają. Ale w tym roku myślę, że wybierzemy się w dwa miejsca takie bardzo tutaj popularne, czyli do Siam Parku i Loro Parku i już będę zadowolona, jeśli uda nam się to zrobić. Ale też bez spiny, ponieważ hotel i tutaj okolica jest naprawdę przepiękna, mamy też co robić w hotelu, ale mimo wszystko wolałabym coś zobaczyć poza, a nie tylko siedzieć w jednym miejscu, tak jak to było rok temu, chociaż wtedy mieliśmy, no tak jak mówię, zupełnie inną sytuację, bo Micia była malutka i tak było nam po prostu najwygodniej. No. Także słowem wstępu i przebieramy się w stroje, idziemy dzisiaj basenować. Na ten wyjazd wzięłam takie minimum kosmetyczne, żeby po prostu się ogarnąć z rana i mam tutaj krem BB z Erborianu, tutaj mam krem CC taki pod oczy, też z Erborianu. Tutaj mam, gdybym miała jakieś zaczerwienienia, to jest taka fajna baza pod makijaż, CC Red Correct również z Erborianu. Te rzeczy dostałam, tą kupiłam.
Paletka z Diora, którą ostatnio zakupiłam, bardzo fajna i jakby mając ją już nie muszę mieć żadnych więcej kosmetyków. Tutaj mam jeszcze korektor, tusz do rzęs, on jest w odcieniu takim brązowym, ale mi to nie przeszkadza. Pędzelek, tutaj korektor taki bardziej kryjący, gdyby coś wyskoczyło i żel do brwi, tyle. I to naprawdę mi wystarcza. A tą paletkę wzięłam tylko dlatego, żeby mieć ze sobą lusterko, ja jej w ogóle nie używam. Szybka przebiórka i lecimy na kolację. Takim autobusem będziemy jechać.
Tylko innym?
No tylko w drugą stronę, nie? Jedziemy na plażę autobusem miejskim. Za dosłownie 2,50 euro, dzieciaki za friko, więc bardzo fajna forma podróży. Zrezygnowaliśmy z naszego dzisiejszego pobytu w Siam Parku, dlatego że przeczytaliśmy wczoraj opinię i bardzo dużo opinii było, że są ogromne kolejki. Także ja myślę, że oni są jeszcze troszeczkę za mali. Natomiast do Loro Parku jak najbardziej zamierzamy się wybrać, ale ten Siam Park chyba odpuszczamy, nie ma sensu. A teraz sobie jedziemy na plażkę, coś pozwiedzać tutaj z tej okolicy. Będziemy jechać 40 minut, więc troszeczkę, dlatego że jedzie się takimi serpentynami, tak naprawdę to jest blisko, no ale linią brzegową, a tak jak trzeba jechać, no to troszkę to zajmuje, ale to nic, pojedziemy, wyjechaliśmy dość wcześnie, więc dzisiaj mamy cały dzień poza hotelem, wrócimy sobie na wieczór dopiero na kolację.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar.
Czekamy na kawkę ze Starbucksa. Dzieciaki mają lody i oglądamy surferów.
Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma.
Jestem generalnie fanką śniadań, a takich, po których nie trzeba sprzątać, to już w ogóle bajka. Także chodźcie, pokażę Wam, co dzisiaj mamy pysznego do wyboru. Ja jeszcze mokre włosy, ale dzisiaj mamy dzień basenowy, taki totalnie, więc nie maluję się, idę tak.
Dobra. Nasz sukces tego wyjazdu to Mija nauczyła się pić z kubka ze szklanki. O nie, nie mam baterii. Tata, jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy.
No, mamy manuala. Dawno tego nie było, co? Proszę, gazetka dla pani. I jedziemy. Płynie.
Płynie, zobacz, Miusia, płynie.
Hej.
Nie klikaj przycisku.
Muy buenos días a todos y bienvenidos una vez más a nuestra presentación Vida. Queremos que todos los que están aquí conozcan y aprendan aún más sobre estos magníficos animales. A continuación vamos a mostrarles algo muy interesante sobre la anatomía de las orcas. Por favor, no se lo pierdan.
La sobrepoblación humana genera, entre otros muchos problemas, polución con plásticos, vertidos químicos y un denso tráfico marítimo en el hogar de los delfines.
Aquí en Loro Parque estamos activamente comprometidos en la ayuda con los delfines a través de la investigación científica. Gracias a estos estudios conseguimos información muy valiosa para saber cómo ayudar a los delfines en la naturaleza. De hecho, usted, hoy, siendo nuestro visitante, está ayudando a que esto...
Ja wstałam, znowu mam podkrążone oczy, nie mam pojęcia dlaczego i czekam, aż moi domownicy wstaną i idziemy na śniadanie. A dzisiaj mamy taki plan, że idziemy sobie na basen. Na basenie siedzimy tak do około godziny 14 i zmykamy na obiad do Los Cristianos, a później odwiedzamy jedną z plaż, której nie widzieliśmy. Jest w miarę niedaleko. Mamy auto, ponieważ wypożyczyliśmy w końcu na 3 dni, żeby móc się poruszać bez problemu. No ale chciałam Wam jeszcze dwa słowa powiedzieć o wczorajszej wycieczce. Ja wiem, że niektórzy mają inne zdanie i każdy robi zgodnie z własnym sumieniem. Ja też mam zawsze mieszane uczucia do takich miejsc, ale doczytałam, wiem, że jest fundacja, wiem, że niektóre zwierzęta, które tam są, są tam dlatego, że po prostu w naturalnych warunkach by nie przetrwały. Tak jak właśnie ta orka pokazowa, która jest głucha i wszystkie te animacje, które są dostosowane pod jej głuchotę, są specjalnie właśnie dla niej zrobione, jakieś tam światełka i tak dalej, żeby ona wiedziała, jak ćwiczyć. No i pozostaje mi wierzyć, że po prostu jest jej tam dobrze. A jak jest, no to niestety ja tego nie wiem i tego Wam nie powiem. Plus też taki, że faktycznie widziałam, że pracownicy, wydawało mi się, że o nie dbają. Do wody nawet nie można się było zbliżać żadnym piciem, jedzeniem, żeby była czyściusieńka, filtrowana woda. Później jak wyszliśmy, ja jeszcze sobie tam googlowałam, sprawdzałam i doczytaliśmy, że był taki jeden pan, który właśnie ćwiczył orkę, która była nowa i coś jej się tam nie za bardzo w grupie podobało. Ten Rodriguez chyba się nazywał, już nie pamiętam, powiedział, że zapisał w tam jakichś swoich notatkach, że właśnie coś mu nie pasuje, że ona się niedobrze czuje, że ma jakieś dziwne zachowania. No i wyobraźcie sobie, że ta orka go zabiła. Przy jakichś tam ćwiczeniach wciągnęła go do basenu i po prostu wiecie, ile one ważą, one są ogromne całym swoim ciałem. Sprawiła, że dostał po prostu rozległych wewnętrznych krwotoków. Nie udało się go niestety uratować. Także przykra sytuacja i nie wiedziałam o tym w ogóle.
Natomiast, no, ale tak podsumowując, na przykład moje dzieciaki całym tym wyjściem były zachwycone. Może Mija nie aż tak, ale Alex to po prostu coś niesamowitego. Jeszcze ceny. Dwa bilety dla dwóch osób dorosłych, 84 euro, ponieważ dzieciaki do lat 6 wchodzą za darmo. Dodatkowo zapłaciliśmy jeszcze 2 euro za przejażdżkę kolejką, 8 euro za zdjęcie. Nie musieliśmy go oczywiście kupować, przejażdżki też, ale chcieliśmy. I misiek, który kosztował, nie wiem, z 20 euro, więc jakaś chora cena, ale Alex po prostu z nim teraz śpi i jest numer 1, także cieszę się, że ma taką pamiątkę. Dobra, idę budzić też kraby, bo śpią już za długo, musimy iść na śniadanko. Znasz tą piosenkę? O, la, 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 la. Bardzo fajną restaurację znalazłam w Los Gigantes. W ogóle Los Gigantes bardzo takie klimatyczne, małe miasteczko. Myślę, że warto odwiedzić. Pełno wzniesień i takich pagórków. No i oczywiście klify, z których słynie. Jeszcze podjedziemy na taki punkt widokowy, żeby zobaczyć z bliska. Micia, czy ty zrzuciłaś na mnie widelec? Please. No i taką mamy miejscóweczkę. Zobaczcie, siedzimy nad samym oceanem. Cudnie. Paweł zaczął się uczyć 40 dni przed naszym wyjazdem hiszpańskiego i próbuje coś tutaj swoich sił, już całkiem dużo się nauczył, a to wszystko w sumie tylko za pomocą aplikacji. Ja sobie powtarzam w ten sposób angielski, tylko dziennie, nie wiem, jakieś 5 minut, ty robisz więcej, nie? Jeszcze sobie dołożył Paweł japoński, także słuchajcie, następna destynacja Japonia. Może, może. Mija niedużo rzeczy lubi, ale ryby i owoce to może jeść cały czas. Lubi też wodę, więc to jest dziecko, które chyba faktycznie powinno mieszkać gdzieś w jakichś ciepłych, nadmorskich klimatach. Widzę, że jest tutaj waga, a tyle tutaj jem, że jestem bardzo ciekawa, czy udało mi się coś przytyć. Jeśli tak, to super, ale sprawdzimy to. Zobaczymy, czy działa. Ważę się, obstawiaj, czy przytyłam. 3 kilo, ale jaja. No i czas się pożegnać z tym miejscem. Idziemy się pakować. O 12:30 już mamy samolot. Tutaj jeszcze ostatni widok na nasz hotel. Tędy codziennie chodziliśmy na śniadanko, do recepcji. Tutaj jedliśmy z widokiem na ocean. No fajnie było, fajnie.